Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Po roku kolejny vlog, który rozpoczyna nam ten rok szkolny. Na dzień z tego miejsca chciałbym wam życzyć samych sukcesów oraz tego, żebyście nie mieli w szkole żadnych problemów. Oczywiście ci, którzy do szkoły idą, bo niektórzy już nie chodzą. A pozostałym również życzę wszystkiego dobrego. Moi drodzy, jak to zwykle z początkiem szkoły bywa, też niekoniecznie, nie tylko z początkiem, ale zawsze mam takie przemyślenia na temat tej szkoły, tym bardziej, że ten rok szkolny zaczyna się też dosyć emocjonująco ze względu na strajk nauczycieli, który gdzieś tam być może nam grozi. O ten temat też chciałbym poruszyć. A najpierw skupmy się na samym początku roku. Ja to nagrałem jeszcze wieczorem dnia poprzedniego, czyli nie do końca wiem, jakie informacje będą mi przekazane, bo stwierdziłem, że jutro mam taki dzień napięty, że tak chcę po prostu nagrać to wcześniej i mieć o jedną czynność mniej z głowy. I będzie to po prostu wyglądało w ten sposób, że po raz drugi z rzędu jakby, tak, bo tak też było z zakończeniem roku, o czym też wam mówiłem już z tego, co pamiętam na tamtym poprzednim vlogu, który kończył ten rok szkolny, nie będę miał apelu. Apel na auli będą miały tylko i wyłącznie klasy pierwsze. Tutaj po prostu idę do klasy. Plan lekcji znam chyba od czwartku, jak się nie mylę, gdzieś tak czwartek, środa. Znam jej plan lekcji. I co? I po prostu nie będzie apelu, tylko idziemy do klasy. Tam nam pani będzie po prostu omawiała tam poszczególne, bo tam jakieś godziny były dla chętnych i to wszystko nam pani też powie. Nie ma apelu, cieszę się, bo to jest strata czasu ten apel w sumie, tylko tyle co uczcić II wojnę światową, te ofiary i tyle. Znaczy uczcić ofiary II wojny światowej to tyle tak naprawdę, no co mogę powiedzieć? No witamy, nowy rok szkolny, bla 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 i tyle na ten temat mamy wam do powiedzenia. Rozejdźcie się do klas. Że plan lekcji znam, nie wiem, czy dostaniemy jeszcze w formie papierkowej, czy nie, znaczy nie, czy dostaniemy go do ręki, bo w formie papierkowej był sfotografowany, więc czy dostaniemy go do ręki. I co? Ja mam nadzieję, że ten rok szkolny będzie spokojniejszy od poprzedniego, że ta nerwica nie będzie mi aż tak dokuczała. Tego się właśnie cholernie najbardziej boję, tej takiej nerwicy, która gdzieś tam będzie mnie powoli zjadała. Chociaż może nie, może ten rok szkolny będzie już trochę spokojniejszy, bo już jakby nie mam takich zmian mieszkania i tak dalej, to też miało wpływ na to. Nie będzie to już moja nowa szkoła, więc to też dwa. Dodatkowo dochodzi mój przedmiot logistyka transportu i to od niego zacznę, bo we wtorek, chociaż nie wiem, bo pierwsze klasy mają integrację, a nie do końca wiem, co my będziemy mieli w tym czasie. Być może lekcje, bo chyba tak było rok temu, ale też nie jestem pewien, więc to jest też taki, więc to jest też kolejne zagadnienie, które trzeba będzie obadać.
A co do tego strajku nauczycieli, moi drodzy, to od 2 września, czyli od dzisiaj, od tego dnia, w którym ma być początek roku, ma być referendum. Znaczy taki sondaż, czy w ogóle chcą, czy nie chcą. I są dwie wersje, że strajk ma się już odpocząć od 16 września, czyli wtedy, kiedy te wyniki są znane, a druga, ta bardziej prawdopodobna wersja, którą się spotykam teraz coraz częściej, jest taka, że ten strajk ma wybuchnąć w październiku. Jeszcze przed wyborami, które gdzieś tam są 17, gdzieś tam koło, tak już pomiędzy 10 a 20 października, ma jeszcze wybuchnąć przed tym i chyba jeszcze po tym sondażu ma być w ogóle też znowu z kolei referendum, czy na pewno chcą. Chyba tak jakoś to tam, gdzieś tam na jakiejś stronie czytałem, że to tak ma być. I w sumie powiem wam szczerze, że nie wiem, jak to powiedzieć. Znaczy, ja popieram nauczycieli, bo popieram kogoś, kto walczy o swoje, ale nie jest wcale powiedziane, że ten strajk będzie w takiej formie, w jakiej był w kwietniu. Może mogą być jakieś inne formy, których jestem ciekawy. Znaczy taka dosyć prawdopodobna i którą już niektórzy nauczyciele z własnej woli stosują, czyli że żadnych zajęć dodatkowych, żadnych kółek, żadnych wyjść do kina, tylko po prostu to, za co im płacą, bo podobno tak mówią, że te zajęcia dodatkowe są dla nich darmowe. Znaczy tak mówią, bo nie jestem nauczycielem, to nie wiem, ale i tak właśnie podobno są one dla nich darmowe, więc po prostu tylko będą robić to, za co im płacą, albo druga forma strajku, no to jest taki, który podobno, no taki jaki był w kwietniu, że nie chodzimy do szkoły i tak dalej, i tak dalej. Ja po prostu jestem ciekawy, jak to będzie z tym podwójnym rocznikiem, ponieważ plan mam lekcji taki, że cały dzień, gdzieś tam do 14, raz mam do 15:55, a tak to do 15:10 chyba, czy tam dwa razy do 14, nie pamiętam. A do 15:10, 15:55 i 14:15 to są takie pory, o których kończę te lekcje. I jestem po prostu ciekawy, bo straszny był tłum już rok temu. A teraz z klas pierwszych zamiast 5, które dotychczas były, będą 8. I w sensie tam już nie było miejsca, tam już było czuć, że jest za dużo. Po prostu boję się, wiadomo, że jak człowiek przebywa w tłumie, to się jeszcze bardziej męczy, więc to zmęczenie będzie jeszcze bardziej odczuwalne. Ale po prostu musicie, ale też tutaj jestem po prostu ciekawy, jak sobie szkoła z tym poradzi i czy na pewno nie będzie to aż takim, znaczy na pewno będzie za dużym utrudnieniem, no bo 3 razy dodatkowe tam powiedzmy 30 czy tam nawet 20 osób to już jest naprawdę spory. Już nie było miejsca, chociaż ja mam dwa budynki w takim starszym, rzeczywiście był z tym problem, w nowszym też czuć było ten tłum, ale tam były trochę szersze te korytarze i spokojnie można się było przemieszczać w tym starym budynku.
było troszeczkę z tym problemów, a zwłaszcza jak ktoś se stanął na korytarzu, bo ktoś usiadł na ławce, dla niego nie starczyło miejsca i sobie będą gadać, więc wtedy to rzeczywiście był problem w tym, żeby przejść. Więc mam po prostu nadzieję, że to nie będzie miało tak znacząco na to wpływu. Cóż, moi drodzy, to byłoby na tyle w tym vlogu. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wchodźcie na kanał transportowy i na Instagrama. Wszystkie linki są w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.